Cześć, witam Was wszystkich w niedzielnym projekcie Słowo. Dzisiejsza Ewangelia jest słowami według świętego Jana. W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem, bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Pomimo tego, że ta Ewangelia nie jest może jakoś szczególnie długa, to w jej prostych słowach Jezus przekazuje nam jedną z największych prawd, że każdy z nas odczuwa pragnienie miłości żywego Boga. I bez Boga nie da się żyć, tak samo właśnie jak bez wody. Każdy z nas odczuwa takie pragnienie i sposobem na ugaszenie go jest po prostu wiara. Kto przyjdzie z wiarą do Jezusa, tego pragnienie zostanie ugaszone, ponieważ On zaspokaja wszystkie nasze potrzeby, a Jego pragnieniem jest to, abyśmy byli szczęśliwi. I właśnie te nasze pragnienie Bożej miłości zostało trafnie porównane do pragnienia wody, ponieważ tak samo jak od dużych ilości soli chce nam się bardziej pić, tak samo jest z Bogiem, że to my możemy być tą solą. Możesz być właśnie solą, sprawiając, że osoby, z którymi przebywasz, odczuwają jeszcze większe pragnienie poznania Boga. I właśnie to jest niesamowite, że jedna osoba, jedno ziarenko może przybliżyć drugą osobę do poznania szczęścia, do poznania naszego najlepszego Ojca. Dlatego właśnie postaraj się przeżyć dzisiejszy dzień w świadomości, że to Ty jesteś solą świata, że jesteś wysłannikiem samego Boga i że Twoje zadanie to budzić pragnienie we wszystkich ludziach naokoło. Pragnienie spotkania z Bogiem. To już wszystko na dzisiaj. Zapraszam Cię na jutrzejszy projekt Słowo. I z Bogiem. Pa!